Cześć! Czy wiesz, że nasze ciało funkcjonuje jako całość i dokładnie tak należy z nim pracować w przypadku różnych jednostek chorobowych oraz w przypadku różnych dolegliwości czy kontuzji? Nasze ciało podzielone jest na różne jamy ciała, podzielone jest na różne części ciała, które odgrodzone są od siebie takimi poprzecznymi przeponami funkcjonalnymi. Te przepony funkcjonalne współpracują ze sobą, komunikują się ze sobą, wspomagając nas od strony mechanicznej, wspomagając nas, wspomagając nasz oddech, wspomagając nasze krążenie krwi czy krążenie limfy, co pozwala nam utrzymać nasze ciało i nasze zdrowie w takiej witalności i dobrym samopoczuciu. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o przeponach funkcjonalnych, to zapraszam Cię na warsztat teoretyczno-praktyczny, który odbędzie się już dwudziestego drugiego lipca w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej.